Drodzy moi widzowie, z tej strony oczywiście Król Rebeliantów, a to już przed wami nowy odcinek Zagrajmy w The Guild 2 Renesansive.
Here I am.
Ostatnimi czasy, no jak widzicie, bijemy się, łupimy, plądrujemy. Ostatnimi czasy też ulepszyliśmy naszą główną siedzibę bandytów, co oczywiście pozyskujemy dość sporo pieniążków.
What?
No, inni tutaj się regenerują jak tylko mogą. Więc no cóż, jakoś sobie, że tak powiem, radzimy. Oczywiście pozytywnie. Dobra, my to idziemy, my to sprzedamy.
Where to?
Mamy 2986, to jest dość sporo pieniążków. No i no cóż. Jaką my mamy rangę? Bo ja nie pamiętam.
Yes?
My mamy, tak, możemy mieć niższe urzędy. Chyba z tego co ja pamiętam, daliśmy akurat na kandydaturę, tak jest, naszego Kazimierza na mediatora, co może nam się udać. Wszystko jest możliwe, że tak powiem. Z tego co wiem, to on się zajmuje się chłopstwem. Jest chłopką. Akurat my jesteśmy bandytą, a nasza żona zajmuje się oczywiście jak zwykle craftsman, rzemiosłem. Co my tu mamy? Nieźle. Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośna, ale na wszelki wypadek troszeczkę ściszę jeszcze. Tak na wszelki wypadek.
Where is the enemy?
Czasami mam wrażenie, że troszeczkę ciut jest za głośna. Ciut. Więc ją troszeczkę ściszę.
I want to plunder.
Wielu akurat pytało się mnie i trochę napisało oczywiście na moim koncie, bo jeżeli chcieliście, nie wiem, skontaktować się ze mną albo coś, no to mogę wam podać mój nick na Steamie. W ogóle co ciekawe, się dowiedziałem się ostatnio, trochę odbiega od tematów serii, jeżeli macie Medieval 2 Total War kupionego w wersji bez Steamowej, możecie, oczywiście z dodatkiem na przykład Królestwa, możecie wpisać na Steamie, no i na przykład będziecie mogli grać, mieć wersję Steamową.
My blade is sharp. For the family.
Tak normalnie, bo dowiedziałem się na filmie od Ragnara, więc to jest dość ciekawe moim zdaniem.
Yes?
Że tak powiem. Dobra, damy retorykę bardziej. Taka ciekawostka mała, jeżeli chcielibyście mieć Medieval na wersji, że tak powiem, właśnie tej Steamowej. Bo ja akurat dzięki temu dałem na tą wersję Steamową.
What's up?
The Wars begin, the German Empire, the King France has started to summon his top of the German Empire. There is no turning back. Czyli mamy wojnę. My chyba jesteśmy po stronie francuskiej.
The wagon creaks.
Spokojnie, to nie są jeszcze te czasy, kiedy Francuzi jeszcze flagi białe nie wywieszają,
I hurry.
What's the plan?
że tak powiem.
Na całe szczęście.
Where shall I attack?
Dobra. Ty, panie, ty idź się podlecz, szczerze.
I want to plunder.
Dobra, ty troszeczkę, ziomek, ty dajesz tu.
Yes?
Mi się daje, że lepiej, żebyś też jeszcze ty, boss.
Victory is ours.
To może, kogo można jeszcze? Tego pana możemy jeszcze wysłać.
All right then.
Szpiegostwo, daj się jeszcze, niech się jeszcze troszeczkę zregeneruje. Seria na razie się przyjmuje, co mnie bardzo akurat cieszy. Dalej. No i no cóż, co mogę jeszcze powiedzieć akurat, moi drodzy widzowie?
Where to?
No zapraszam oczywiście też na te kanały, które poleciłem na przykład pod tym filmie informacyjnym, czyli właśnie, ja bym to wytłumaczył, głównie do Iwi akurat, no bo ona robi fajne filmy moim zdaniem.
I'm listening.
Też ciekawe akurat niż inne. Bo ona jest właśnie połączeniem właśnie remiksu z grami i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, możliwe, że dzisiaj wyślę, nie wiem dokładnie, <laughs> musiałbym z nią trochę porozmawiać. Tak, no ale no, widzę, że mamy kaszę. Mamy kaszę. Ulala, jakie bogactwo, panie. To jest to bogactwo. Mamy kaszę. Chwileczkę, jeszcze poczekamy chwilę.
What's up?
Może mamy coś ciekawego. Dobra, mamy na całe szczęście naszego ochroniarza na drugim poziomie, czyli no jest coraz lepiej z naszą ochroną. Co mamy? Tip? Nic, to są jakieś podpowiedzi. Mamy nowe akurat zapasy. Mamy... O Jezus Maria, ile kaszy. Jezus Maria, kaszę to mamy od...
Where would you like to go to?
Jezus Maria, dużo mamy.
Already on my way.
I want to plunder.
Mamy już trzeciego poziomego bandytę, co oczywiście jest bardzo dobry znak. No i widzę, że no dość spora część, <laughs> że tak powiem, tej osady troszeczkę, no nas tak trochę nie lubi, no co się dziwić, prawda? No, <laughs> także tak powiem. Będziemy musieli ulepszyć akurat ten budynek. Albo może ulepszymy dom nasz, tak, żeby się wyróżniać z klasy społecznej. No, tak powiedzmy. Widzę, że tutaj też jest dość duży ruch. No, tu też jest dość duży ruch. Nie wiem, czy można założyć tą samą... Jakby to wytłumaczyć też. O, można założyć drugi raz. O, nice, ale mi się daje, że nie trzeba tego. Mamy jeden. Mamy jedną taką siedzibę i mi się daje, że na razie nam to wystarczy. Żebyśmy mieli, że tak powiem, lepszy na kolejny poziom budynku, to musimy mieć 11 i tyle tysięcy. Maryja. Sporo. Sporo, sporo. Dobra. Mi się wydaje, że mamy dość na tyle pieniążków, że możemy ulepszyć naszą hacjentę. Mi się daje na drugi poziom. Jeszcze tylko to ulepszę. Dobra.
<coughs> Przepraszam. <coughs> Jeszcze raz bardzo przepraszam. Coś mi się tak na kichanie mi się bierze, nie wiem dlaczego.
What?
Mam nadzieję, że to jest tylko takie chwilowe, bo jutro jeden na wycieczkę.
Anything wrong?
Tak, do Gorzowa, takie tam na filmy, oglądanie i tak dalej, ze znajomymi i tak dalej. Dobra, tutaj akurat dom. Fajnie są właśnie te ulepszenia moim zdaniem zrobione, bo wtedy to się zmienia. Z zewnątrz i wiem, że w trzecim poziomie dom wewnątrz też się zmienia akurat. No, po prostu ulepszamy nasz deficyt, że tak powiem, domu. Domostwa. Tu jest właśnie taki typ, że tak powiem, to co wy teraz widzicie, nawracanie. Gdybyśmy mieli akurat takiego kapłana, czyli no, uczonego, moglibyśmy założyć kościół i dzięki temu możemy nawracać innych na naszą wiarę. Właśnie w ten sposób. To też jest taka fajna, bo dzięki temu zwiększamy też nasz przyrost, że tak
For the family.
Where shall I attack?
powiem, przyrost, no.
And now?
No szansę, że tak powiem, naszego, kurde, szansę na większą ilość wiernych w naszym kościele, naszej katedrze akurat.
What? Ready.
I może właśnie zrobimy takiego jeszcze jednego z rodziny, właśnie takiego księdza. Znaczy tutaj to akurat zrobimy, że on będzie mógł mieć dzieci, na całe szczęście, bo tutaj wtedy będzie pastorem. Co, jeżeli chcecie znać moje zdanie, to ja popieram troszeczkę takie pastorstwo, czyli żeby księża też mogli mieć dzieci, ale to jest takie...
I'm listening.
Ale to jest, że tak powiem, mniejsza z tym, że tak powiem. Dobra, myślę, że może lepiej, żebyś eskortował. Chociaż
If you're sure.
tak na wszelki wypadek właśnie, panie, no, tą moją żonę kochaną.
No sweet without sweat.
Akurat. Dobra, będziesz charyzmatyczną żoną, kochanie. A nasz, że tak powiem, główny lider, no widzę, że mamy tak, kaszę, więcej kaszy i mamy, znaczy mamy tak, kaszę, pszenicę, więcej pszenicy. O, to o to chodziło.
I hurry.
Dobra, sprzedajemy to. To jest taki dobry interes moim zdaniem. No na razie, co ciekawe, jeszcze nie wysłali pozew sądowego, więc mam nadzieję, że tak się utrzyma. Mam taką wielką nadzieję, że tak powiem, bo jeżeli, no, że tak powiem, będzie, no to trochę takie się no najeżdża. No ale dobra, mniejsza z tym. Myślimy proszę tą panią, żeby trochę tutaj posprzedała.
Already on my way.
Jak to ulepszanie naszego domu. No nasz dom się ulepsza. O! Teraz zobaczycie pierwszy raz, mam nadzieję, że to jest właśnie to, czyli że wybory na kandydatury.
Oczywiście wzięliśmy, daliśmy pozew akurat, żebyśmy zostali mediatorem, czyli prawa. Co oczywiście dla nas, bandytów, wpłynie oczywiście pozytywnie, nie tylko z pieniędzy, ale będziemy mieli immunitet, co oczywiście to jest kolejny plus, mając właśnie taką w tej radzie, czyli że jesteśmy po prostu nietykalni, że tak powiem. Co oczywiście nam bardzo by nam się przydało. No, nasz dom się na razie, z tego co można zauważyć, ulepsza. Mam taką bliższą perspektywę, żebyście poczuli klimat tej gry. To jest moim zdaniem bardzo fajne akurat, że jest taka opcja.
Where is the enemy?
Victory! The King of France. Dobra, z tego co ja widzę, na całe szczęście na my, czyli Królestwo Francuskie, bądź się Francuzami, wygrało z Niemcami. Bardzo się z tego powodu cieszę. I tak ma być, że tak powiem. Dobra.
For honor's sake.
My będziemy przekupywać oczywiście. Mi się wydaje, że lepiej przekupić tego pana.
Where is the enemy?
Więc go przekupimy. Damy ci 2000.
For fame and honor.
2000. Skusisz się. Dobra, nie ma nikogo? Okej. Masz to. Franek, tylko nie żłopaj za dużo. Okej. Przyjął.
Someone lets you bribe them.
Przyjął akurat. Co oczywiście bardzo z tego powodu się cieszę.
For the family.
No i oczywiście mamy doświadczenie, więc oczywiście ulepszymy naszą postać i damy empatię. Mamy level 7, no to bardzo się z tego powodu cieszę. Peace Catholic, Twitch Trade, Pashout, Face Knock, Block Warder. Co to daje? Other Jobs World. Myślę, że to się przyda, czyli to jest takie, że będziemy bardziej uniewinnieni, czy tak trochę bardziej nam uwierzą, że my jesteśmy tacy trochę tacy, no niewinni, no. No panie, no my nic nie zrobiliśmy, jesteśmy tylko skromnymi, no. Takie coś. Okej, a jak tam trzymają się nasi bandyci?
What? What?
Trzymają się.
No sweet without sweat.
Ceramika jak na razie jest ok. To wszelki wypadek wydamy jeszcze. Akurat. Tutaj.
That won't take long.
Ok. Chodźmy do naszej postaci. Nasza postać, jak można zauważyć, ma level 7, czyli no, jest bardzo doświadczona. Tak samo jak ten patron, czyli ten gospodarz. Jesteśmy w końcu wyróżnieni, bo mamy barwy nasze rodowe.
Hmm?
Mamy naszego oczywiście człowieka. Ma średnią klasę, no bo chyba to dlatego, że on jest z nami. Nasz majątek to jest 21 ogólnie tysięcy.
Well, I'm afraid I'm of a somewhat different opinion.
Ta próbuje coś. Can Command City Guard. To też by się w sumie nam przydało, żebyśmy mieć, ale ona jest bodajże Bailiff i Bailiff.
Why are we even bothering to assemble when the decision is a foregone conclusion?
Co to jest?
Conclusion. Conclusion.
Z tego, co można zauważyć, nasz Bolesław skończył też szkołę, co akurat też mnie bardzo cieszy, że dzieci akurat, że tak powiedzieć, jest z nimi dobrze akurat.
Look! I caught a fly, and then I pull on its leg. <laughs> Now that's funny. When I grow up, did you bring me anything?
Mieszko ma 7 lat, więc jeszcze trochę tak naprawdę i...
Will the challenger be elected?
Jeszcze trochę i tak naprawdę nasze dziecko będzie samo sobie radziło w życiu i poszerzymy naszą linię dynastyczną. Oczywiście. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, szczerze wam powiem, bo nie byłem w takim jeszcze etapie. Okej, dobra. Teraz zobaczycie pierwsze posiedzenie. Przepraszam.
Most worthy ladies and gentlemen, I declare today's session to be open.
Nie patrzcie na to, to jest tylko błąd gry. Ma trochę bugów jeszcze ta gra.
Next on our agenda is the debate about the following seat of office.
Tak, tak, ja chcę być mediatorem.
The following candidates are in attendance. The following persons are entitled to vote.
Klara mnie nienawidzi strasznie.
I shall allow you a short respite to reflect.
Dobra, mi się wydaje, że go jeszcze na wszelki wypadek tego pana przekupimy.
Thank you very much.
Tak na wszelki wypadek, taką małą sumkę pieniędzy damy.
Someone lets you bribe them.
Aha, dobra, widzę, że... No, tak jest.
Quiet. Let us simply vote. The election is herewith decided.
Kazimierz...
We have a new office holder. Congratulations!
Tak jest, dobra, nasza postać teraz jest, ma urząd akurat.
Finally, I made it.
Czyli właśnie jest mediatorem.
Let us now debate about the following seat of office.
Co oczywiście zyskujemy za zyski, kolejne pieniążki, że tak powiem. To są te bailiffy.
The following candidates are in attendance.
Nie wiem, jak to będzie z tym, szczerze. Zobaczymy.
The following persons are entitled to vote.
Sporo osób. To jest jego żona.
Why do you feel you can still serve the council well?
Because otherwise I will ensure that you all burn in the fires of hell.
Nie denerwuj się, kobieto!
I shall allow you a short respite to reflect.
Seldom have I had a more pleasant conversation. Let us proceed with the vote.
Dobra, zagłosowali akurat.
Thank you for your trust.
Honored council members, that ends today's session.
Nie dziwię się czemu...
Thank you for your attention.
Ja się nie dziwię, czemu ona wygrała, ze względu na to, iż ona jest żoną akurat tego sołtysa, więc nie, to jest norma, że tak powiem.
You have taken office.
Dobra, na całe szczęście już jesteśmy. Jesteśmy mediatorem, czyli mamy immunitet. Co oczywiście to jest dla nas bardzo dobre. Dobra, tego pana damy, żeby eskortował.
Will do.
A ty, panie... No tak, możemy teraz zmienić nasze prawo. Na przykład teraz mamy tak.
Let it be so.
Jest tak, humane, czyli że łaskawe, sprawiedliwe albo okrutne. Damy sprawiedliwe.
Court sentencing has been changed.
Tak, niech będzie sprawiedliwe.
Child's play.
Chociaż jestem bandytą, ale mamy immunitet, więc nie ma problemu. Co to było? Chyba kolejny bug, coś mi się tak wydaje.
For honor's sake.
Tak, coś się zbagowało. No niestety, ta gra ma bugi, co trochę tak, no nie jest. Dobra, jakby co, to teraz zrobimy save'a, bo nie chcę, żeby coś się znowu stało, że tak powiem, zdupciło się. Więc nie jest najgorzej. Dobra, to działa normalnie.
I'm listening.
To wszystko działa normalnie.
For the family.
Dobra, zobaczmy co tam. Jak tam leczonko.
I'm armed.
Widzę, że goście są.
Hmm?
No i cóż, jak tam nasza polityka? No, na całe szczęście nasza dynastia jest mediatorem. Najlepiej byłoby, gdybyśmy my mieli jeszcze Bailiff, na przykład nasza żona. To by się nam bardzo przydało, ale no niestety ona jest żoną tego sołtysa. Więc jeżeli chcielibyśmy zdobyć akurat ten urząd, to niestety będziemy musieli chyba siłą użyć, ale to się jeszcze zobaczy. Pożyjemy, zobaczymy. Może to będzie tak, że tak nie będzie, ale czas pokaże.
On it.
Czas wszystko pokaże, że tak powiem. Może będzie o tyle, może tyle będzie dobrego, że jednak tak się nie stanie.
Wherever it takes me.
Dobra, nasza postać niech... No, wiem, że lubi strzelać, no ale no bez przesady, no ludzie, no. Dobra.
What is it?
Kurde, zgubiłem się. O, tutaj. Dobra. Ty idziesz pan tutaj. Już 18 minut nagrywam. Co jest nieźle. Jest 21:22. Kurde, co tak strzela? Nie rozumiem tego.
Huh?
Więc wybaczcie, jeżeli coś takiego będzie strzelało, ale no... Nie wiem, to jest chyba problem z grą, no niestety. No, i mówię, gra ma swoje lata, no i ma trochę błędów, niestety. Ale da się przeżyć, że tak powiem, da się przeżyć. Dobra, damy hard crack, kolejny poziom. Dobra, nasza żoneczka, nasza kochana, niech będzie model parents. Oczywiście zwiększy na start naszych dzieci doświadczenie będą mieli dodatkowe, co oczywiście nam się bardzo przyda. Zobaczmy, Mieszko. Constrict. Aha, dobra. O.
A building has been upgraded.
Przepraszam, to był chyba dość lag, ze względu na to, iż ulepszył nam się nam dom. Proszę bardzo, oto teraz wygląda nasz teraz dom. Musicie przyznać, że fajnie wygląda. To już taki drugopoziomowa hacjenta, to już jest taka przyjemna hacjenta, już nie strzela z tego, co ja widzę, co się z tego powodu bardzo cieszę. No i dobra. Możemy teraz ulepszyć nasze mieszkanie. No i dobra, damy tak Guild Minutes, czyli że będziemy mieli raporty gildyjne. Zwiększymy ilość akurat, zwiększymy może bomby, damy Barent, żeby oczywiście takie książki. No i dobra, takie rzeczy akurat. Takie fajne. Dobra. Nasza żona ma level akurat taki o, bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę.
The wagon, it creaks.
Sprzedamy jeszcze, sprzedamy akurat.
I hope I don't get robbed.
Co tutaj mamy? The Guild Report. Gildia jest akurat w stolicy, czyli to jest Lyon. Tak, to jest Lyon akurat, czyli takie bardzo dobrze rozwinięte miasto. Zobaczmy, jak to wygląda. Tak wygląda akurat katedra. Musicie przyznać, że jak na lata gra się chyba nie przestarzała, szczerze. Teraz tak patrzę. Gra jest bardzo fajnie zrobiona. Bardzo. Może tekstury trochę takie... Znaczy, wiem, że grafika może i trochę przestarzała, ale dla mnie gra jest bardzo fajnie, ciekawa zrobiona. Teraz zobaczmy, co się tutaj dzieje.
Shall I help?
Mamy tutaj kolejną bijatykę. Co oczywiście my wygrywamy. No i oczywiście znaczy wygraliśmy. Coś się tutaj stało. Co to jest? A to! Coś się zbugowało.
Where shall I attack? Psst. I want to plunder.
No dobra, to jeszcze tak trochę pociągniemy to nagrywanie, no i skończymy gdzieś chyba o... Ten odcinek będzie trwał 25 minut chyba. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, zapisałem przypadkowo. Tego pana może wyślemy na odpoczynek. Ty, panie, to się skamp tutaj najlepiej. A ty odpoczywaj.
Jeżeli będzie trochę taka monotonność, to przepraszam, no ale trochę <laughs> widzicie, gra musi jednak trochę, no, sprostać.
I'm armed.
Dobra, zwiększymy może nasz style. Akurat. Szczerze wam powiem, przydałoby się nam coś kupić, jakiś, nie wiem, pancerz albo lepsze uzbrojenie. O, proszę, coś się tu dzieje. Widzę, że takie małe zebranie. Ta, piją, żłopieją. No, dużo wypili. Widać. Dobra, eskorta jak widać, no nieźle jest.
What's up? Stop clicking.
Czy ja słyszałem stop clicking? Tak mi się wydawało. Nie wiem czemu. Dobra, zobaczmy, co my zyskamy tutaj. Może zyskamy uzbrojenie. Raz mi się trafiło, że był hełm akurat, co fajne było. No niestety niezbyt, takie części. No ale lepsze ryc niż nic, jakbym to powiedział.
Already on my way.
Jest już lato, jest rok 1410, czyli no już trochę lat minęło. Akurat jak tam... Jezus Maria, nie, no nie tak, no.
Time for work. Huh?
Kochanie. Kochanie. Idź proszę do pracy, niestety. Akurat.
Dun, dun, dun.
Coś się znowu... Jezus Maria. Widzę, że będziemy mieli dość dużo bijatyki. Co oczywiście też jest pozytywne akurat, coś się tam dzieje, prawda? Mamy wtedy dzięki temu dość dużo zapasów.
Where's the rum? Ugh.
Akurat to się nam przydaje. Ciekawe, co my zyskamy teraz. Za jakie zapasy? A, mamy mydło. Ciekawe, mydło jest bardzo warte. Mydło.
Ready.
Mnie ciekawi, że mydło jest takie warte. Chociaż w sumie jakby tak pomyśleć na tamte czasy, mydło było warte. I to dość sporo. Jak tak się teraz trochę tak pomyśli szczerze, wiecie? No. Dobra, zobaczmy na markety. Może są jakieś, nie wiem, pancerze. No niezbyt z tego, co ja widzę. Jest dość dużo żelaza. Teraz sobie tak myślę szczerze, moi drodzy widzowie, żeby nie otworzyć interes o nazwie właśnie kowalstwo. Co się dzieje tutaj? Nic się nie dzieje. Inwentory, nic. Można byłoby w sumie kupić. To nie był aż taki głupi pomysł, żebyśmy założyli trzeci interes. Właśnie kowalstwo. Kowalstwo byłoby nawet całkiem, całkiem.
Nothing but work.
Nawet, moim zdaniem. Nawet, nawet. Więc może... A, nie możemy kupić.
Jedno kowalstwo jest, ale nie wiem, czy by się opłacało drugie kowalstwo zakładać, szczerze. Bo może zróbmy tak, że załóżmy kopalnię. Może, nie wiem, nie wiem. Albo... Zobaczmy. Jeżeli chcielibyśmy założyć to właśnie to kowalstwo, no to widzę, że tak trochę widzę średniawo. Przecież dałoby radę. Albo Carpenter Shop. A co nasz bandyta ma do zaoferowania? Możemy tu Wake Camp, ale trochę takie średnio najeża, szczerze mówiąc.
Where is the enemy?
Nie. Znaczy, Wake Camp nie byłoby też wcale aż takie złe. Ale szczerze...
My feet hurt.
Jezus Maria.
I hope I don't get robbed.
Chyba coś poszło znowu. Chyba... Aha. Okej, okej. Nie mam pytań. Trochę się chyba pomyliło mi się.
Your seat of office is in danger.
Mamy zagrożenie w postaci, że ktoś chce zasiąść. To ktoś jest z dynastii. Nie, na całe szczęście. Ale widzę, że ktoś nam zginął. Więc wynajmiemy kolejnego bandytę na nasze usługi.
Hmm.
Mamy drugopoziomego, pierwszego i pierwszego. Okej, dobra, nie jest tak źle.
And now what?
Dobra, zwiększymy może akurat żywotność naszej postaci.
Your child can begin an apprenticeship.
Dobra. Mamy dla naszego dziecka praktyki.
Will you buy me something nice?
I tak też zrobimy. Wyślemy go na Guards Captain. Tak jest. Niech szkoli się, że tak powiem, jak swój tatuś. Właśnie jako wojskowy. Trochę właśnie wojska. Niech tak się też właśnie stanie. No bo dzięki temu jednak nasz ród jednak nie straci te swoje dawne korzenie, mi się wydaje. A trzeba dbać jednak o te pierwsze korzenie. To, co przodkowie robili. Czyli akurat nasza dynastia, takie rzeczy. Co może owszem jest złe.
Time for work.
Niektóre, no ale jednak trzeba dbać o tę dynastię. Drugiego akurat syna to wyślemy go właśnie na Craftsmana. I chyba może jeszcze zrobimy trzecie dziecko. Tak sobie teraz myślę.
To nie był wcale taki głupi pomysł. No ale dobra. Tym się zajmiemy w kolejnym odcinku, moi drodzy widzowie. Także dzięki za oglądanie.
Ah, no.
Mam nadzieję, że odcinek oczywiście wam się podobał. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzach, o czym sądzicie akurat o tym filmie. Czy oczywiście jest dobrze, czy nie. Co mogę poprawić, co chcielibyście jeszcze zobaczyć akurat, nie wiem, no.
Shall I help?
Piszcie śmiało akurat. Oczywiście ja zawsze z miłą chęcią czytam, co sobie piszecie, bo dla mnie akurat wielką wartością jest, jak ktoś pisze te komentarze.
Let it be so. Ready? All right.
Szczerze. Także dzięki za oglądanie. Na razie, cześć, widzimy się następnym razem. Cześć!